Kochani, zaprosili, zapraszamy teraz na krótki spacer po pewnym takim pięknym, uroczym parku znajdującym się w Łodzi w okolicach ulicy Pabianickiej Jana Pawła drugiego, czyli w Sielance. Tutaj widzimy taki urokliwy, choć już nie, nieco za, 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 zaniedbany pałacyk. Był to prawdopodobnie pałac właściciela w ogóle tego parku. Tu teraz tutaj troszkę się obrócimy i piękne, piękne kasztany kwitnące. A jak kiedy kwitną kasztany? Kiedy zdaje się maturę. Tutaj muszę powiedzieć, że całkiem niedaleko znajduje się moje, moje byłe liceum, czyli dwudzieste liceum ogólnokształcące imienia Juliusza Słowackiego w Łodzi. Tutaj nawet mieliśmy chyba kilku, kilku jakichś maturzystów, no, których, którzy oczywiście no, lata, lata, lata później chodzą do, do, tego, tego, do, tej, do tejże szkoły, ponieważ ja w tym roku obchodziłam okrągłą dwudziestą pierwszą rocznicę zdania matury. Tutaj widzimy piękny, piękny, piękny stawik, który jest taki, taką ozdobą tego miejsca. Zaraz tam pójdziemy. Dlaczego bardzo lubię tutaj przyjeżdżać? Po pierwsze, no, nie mam zbytnio daleko, więc często tutaj wsiadam na rowerek i robię taką rundkę. Z drugiej strony, co prawda, dzisiaj jest może troszkę pusto, ale niech Państwa to nie zmyli, popołudniami, szczególnie w porze takiej letniej, kiedy jest, jest tutaj ciepło, przychodzi tutaj cała masa takich starszych osób, które może dla zabicia czasu, może taka, to jest taka jakaś forma walki z samotnością, trudno powiedzieć, przychodzą tutaj i całymi godzinami, prawda, przesiadują w swoim towarzystwie. Bardzo mnie to zawsze jakoś tak, tak wzrusza, że właśnie nie zamykają tak się jakoś w czterech ścianach, tylko właśnie wychodzą do ludzi na ten piękny park. Tutaj, prawda, jeszcze takie właśnie zdarzenia, to są, prawda, różne górki. Na tej górce na przykład bardzo często dzieci, dzieci zjeżdżają zimą na, na, na sankach. O, i tutaj widzimy właśnie ten, ten piękny, piękny stawik. On troszkę wygląda sztucznie, aczkolwiek niech Państwa to nie zmyli, ponieważ on został utworzony dawno, dawno temu na takiej małej rzeczce Jasień, która tutaj miała jakąś swoją odnogę. Tutaj widzimy nawet takich państwa, nie chcę tak blisko podchodzić, ale proszę tak się zwrócić uwagę, że tutaj po prostu ci państwo coś poławiają. Tych rybek naprawdę jest tutaj bardzo, bardzo dużo. Raz kiedyś widziałam taką scenę, jak pewna osoba wrzuciła tutaj bodajże jakiś chleb czy bułkę i on dosłownie przez moment został rozszarpany przez właśnie rybki, które tutaj pływały. Dzisiaj ta woda, ona jest trochę taka niezanieczyszczona. Przypuszczam, że to nie są jakieś zanieczyszczenia chemiczne, a jakieś, a jakieś pyłki. Niemniej tutaj jest naprawdę, szczególnie w takie gorące dni, bardzo przyjemnie. Nie wiem, czemu nie ma kaczek, ponieważ z reguły było ich dosyć dużo i one bardzo lubią tutaj tą piękną wysepkę. Czyż tu nie jest pięknie?
Tak staram się filmować z daleka, ponieważ no nie każdy, prawda, ma ochotę być jakoś sfilmowany. Tam w oddali, gdzie jeżdżą samochody, to jest ulica Pabianicka w Łodzi, czyli taka trasa, można powiedzieć, wylotowa, jakby jechać na przykład do szefa do Widawy, to właśnie bzium, jej, mój P K S zawsze mknie ulicą Pabianicką, znaczy na początku, później nie. Tutaj też takie bardzo urokliwe osiedle, jedne z najstarszych łódzkich wieżowców. Tata coś mi kiedyś, który tutaj zresztą kiedyś mieszkał niedaleko jako dziecko, mówił, że to są właśnie najstarsze wieżowce w Łodzi. I chyba miał rację. Bardzo ładne miejsce. Tak jak już wcześniej wspominałam, w parku Sielanka znajdują się dwa takie stawiki, a po środku można sobie kulturalnie przejść. Więc mamy jeden stawik, chodniczek, drugi stawik i tam panowie poławiają. Ja tak trochę się przysłuchiwałam ich rozmowie i chyba raczej są to akwaryści, którzy szukają tutaj jakichś robaków, tak mi się wydaje. Ale ten, ten kasztan kwitnie pięknie, ptaki latają. Starsze panie pewnie są teraz na obiedzie, ale jakbyśmy tutaj przyszli za jakąś godzinkę i dwie, naprawdę y, mogło tutaj by być ich bardzo dużo. Raz kiedyś teraz właśnie mi się przypomniała taka śmieszna sytuacja, kiedy przyjechałam sobie tutaj i chciałam tak z bliska, y, z bliska po prostu obejrzeć wodę, czy tam coś jest. No i tutaj właśnie na takich ławkach siedziało tutaj grono takich starszych pań i panów uroczych i widząc, że ja tak schodzę do tej wody, y, tak powiedzieli, o, ta dziewczyna idzie się chyba utopić. No ale ich uspokoiłam, że nie mam tutaj, to nie była próba samobójcza, ja po prostu tylko chciałam y, zobaczyć, czy co tam żyje. O, proszę bardzo, tutaj można również spędzać czas nieco bardziej aktywnie. Jak tam widzimy na horyzoncie, nie mogę zrobić zbliżenia, tam jest taki stół do ping-ponga, więc jak ktoś chce sobie pograć, to i oczywiście też może. Tutaj, prawda, też przylatują różne ptaszki, one są głównie gołębie, bardzo są takie przyjaźnie nastawione do ludzi i mam takie wrażenie, że jak widzą tutaj człowieka, który jest, to już od razu rozglądają się, czy on nie ma może jakiejś bułki albo chleba, bo na pewno przyszedł nas nakarmić. Ptaszki, no przepraszamy was bardzo, my nic nie mamy. Jak widzimy, te ptaki w ogóle się nie boją. Niunia, niunia, chodź. No nie są jakoś tak szczególnie wystraszone obecnością naszą, chociaż się raczej nie znamy, więc te kaczki raczej też. Tu jeszcze widzimy jakiegoś jeszcze innego ptaszka. Miejsce naprawdę urocze, bardzo spokojne. To jest oczywiście nie koniec jeszcze naszej dzisiejszej wycieczki, ponieważ tu jeszcze, jeszcze takie jedno bardzo ciekawe miejsce chciałam Państwu pokazać i szefowi. Zobaczymy, czy co z tym zrobi. Na razie. Tak jak przed chwilą powiedziałam, że stawy te poniekąd były zasilane takimi lokalnymi strumieniami i tutaj mamy jego taką małą pozostałość. Co prawda jest już prawie wyschnięty, aczkolwiek tam się chyba kąpie taka śliczna sikoreczka. Widzicie ją Państwo? No, więc sprawia jej to ogromną radość. Niemniej jednak tutaj widzimy, że troszkę wody zostało i jest to właśnie taki, taki, taki relikt pra-pra łódzkich czasów. Tu nawet jakieś też jakieś ładne roślinki fioletowe. Co to, szefie, są za roślinki?
Nie mam pojęcia.
Szef niestety nie wie, ale jest to miejsce bardzo, bardzo urokliwe.
Ptaszki. A teraz zabieramy naszych drogich widzów do zupełnie innego podwodnego świata. Zapewne za-, zastanawiacie się, gdzie spotkaliśmy taką ogromnych ro-, rozmiarów ośmiornicę, co ona robi i czy aby przypadkiem nie, nie rzuci się na przykład na szefa i go nie zje. Spokojnie, to jesteśmy na ulicy Cieszkowskiego w Łodzi, a to jest piękny taki mural, bynajmniej nie jedyny. Zabieramy teraz Państwa na taki krótki, miły spacer właśnie śladami y, murali na, na terenie y, Nowego Rokicia w Łodzi. Podwodnych głębin z ulicy Cieszkowskiego w Łodzi ciąg dalszy. Czy czujecie ten, ten, tą atmosferę zatopionego statku, pewne, pełnego pewnie jakichś skarbów piratów? Tutaj wielkie, wielkie ryby, nie wiem za bardzo co to jest, ale wyglądają strasznie. A po drugiej stronie mamy zupełnie przyjaznego żółwia. Szef zaraz tutaj pójdzie, go pogłaszcze, bo bardzo lubi żółwie. O, a tutaj, tutaj kogo, co, jak, jak to zwierzątko się nazywa?
To smok morski.
Smok morski? Nie wiem, ale takie ciekawe zestawienie. Egzotyczny smok morski i nasze swojskie kwitnące kasztany. Właśnie mi się przypomniał taki okrutny wierszyk z dzieciństwa, że dzik jest dziki, dzik jest zły. Kiedy patrzę w oczy tego potwora, wydaje mi się, że to prawda. Ale tuż obok mamy sympatyczną y, mordkę króla lwa i jakiegoś wesołego y, krokodyla. Czyż te piękne malowidła nie są cudowne?